Gotowy na spacer? Chodźmy więc. I znowu dużo węszenia i znaczenia terenu. Prawdziwy samiec owczarka niemieckiego. <laughs> Idźmy tam w góry, do lasu. Chodź, Major. Jeszcze trochę i będziemy na miejscu. Major, fajnie, że idziemy do lasu? Pewnie, że tak. Piękna, słoneczna i ciepła pogoda. Zapach wiosny. Idealny na spacer z psem. I wchodzimy do lasu. Co tam słyszysz? Major! Poczekaj trochę. Chodźmy na starą ścieżkę. W głąb lasu. Mnóstwo błota. Majorowi to nie przeszkadza. Nie za duży ten kij? Tak jest. I znów przekraczamy nielegalnie granicę. Major! Tutaj. Szalej do woli. Jesteśmy w lesie.
Nie ma tu niedźwiedzi i chyba nie ma wilków. Chociaż pełno ich w innych lasach w okolicy. Idziemy dalej. Starą ścieżką. <laughs> Zawsze nosisz patyk. Kiedy tylko jakiś znajdziesz. To jest cały major. Tylko ptaków śpiew, dyszenie majora, odgłos potoku i nasze kroki. Co widzisz? Słyszysz wodę, tak? No cóż, major chyba idzie się napić. Ale mega rzut. Naprawdę. Miałem gorsze. <laughs> Major, ta gałąź jest za duża. O, teraz lepiej. Masz rację, łatwiej się wspinać bez patyka. <laughs> Albo znaleźć ten bliżej drogi. Uważaj na moje nogi. <laughs> Co tam patyki? Major chce całe drzewo. Tu byłem, major. Na pewno taką wiadomość zostawił. Major alpinista. Te, major! A czasem nie jesteś zmęczony? Hmm. Gdzie tam? On ma jeszcze masę energii. To jest to major. W górę i w górę.
No bo Major zawsze je lubi być z przodu. Niech sprawdza teren. Ten widok. Ten piękny widok. A gdzie jest Major? Major! Chodź, widzę cię. <laughs> Dobry pies. Dobry Major. No i jesteśmy na górze na skrzyżowaniu tych nieoszlakowanych ścieżek. Major! Chodź! Tędy idziemy. Dobry pies. Uwaga na błoto. Jak to dobrze mieszkać w górach. Blisko lasu. Gdzie nie ma zakazu wstępu dla psów, ani innych zwierząt domowych. Prawda, Major? Łapki w górę dla takich spacerów i dla takich miejsc i dla takich energicznych psów, które kochają spacery. Major! Do mnie! Dobry Major. I łapki w górę dla dobrego Majora. Dzięki za obejrzenie. I do zobaczenia następnym razem.
Na razie.